Drodzy, mam dzisiaj więcej czasu, bo jest weekend. Nie chce mi się dzisiaj nic pisać, więc będę więcej mówił. Przed chwilą wrzuciłem na YouTube jeden ze swoich materiałów dotyczących podążania za wielkim pasterzem owiec, jakim jest Pan Jezus Chrystus, który jest drogą, prawdą i życiem. I każdy, kto zwraca baczną uwagę na Jego słowa podąża i podąża za Nim, ma życie wieczne. Bo te rzeczy, słuchanie Jego słów, podążanie za Nim, wiążą się z wiarą. Każdy, kto wierzy, że Chrystus jest obiecanym przez Boga Zbawicielem, który umarł za nasze grzechy, został pogrzebany i zmartwychwstał, jest zbawiony. Każdy człowiek, który w to całym sercem uwierzy, jest zbawiony. Podążanie za głosem pasterza wiąże się z wiarą we wszystko, o czym mówił Pan Jezus Chrystus. I ten y, słynny temat na moim kanale, temat końca wieku, eschatologii, jest bardzo ściśle powiązany ze zbawieniem, dlatego że zbawienie miało już miejsce w pierwszym wieku naszej ery. Zbawienie jest związ- powiązane z przebaczeniem grzechów. I, te, i to przebaczenie grzechów yy, nie mogło być oderwane od wejścia w życie nowego przymierza. Nowe przymierze mogło wejść w życie tylko i wyłącznie wtedy, kiedy przeminęło stare. Pan Jezus wyraźnie o tym mówił, że z chwilą, kiedy Jego apostołowie mieli zobaczyć ohydę spustoszenia, bo rzymskie wojska zbliżyły się do Jerozolimy, zbliżało się ich odkupienie, a więc przebaczenie grzechów. Pan Jezus wyraźnie o tym mówił. To są dobitne słowa, które kiedy są lekceważone, to ludzie, którzy je lekceważą, stawiają się w opozycji, stają się antychrystem. I takich antychrystów dzisiaj jest na pęczki. Oni mówią, to my jesteśmy uprzywilejowani, to my, na naszych oczach to się spełnia, na naszych oczach widzimy spełniające się proroctwa biblijne. To my jesteśmy tymi, którzy dożyją końca. Bla, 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 bla.
Tak bez końca można by było powtarzać te bzdury. To są bzdury. To jest niewiara w to, co mówił Chrystus, kiedy to miało się spełnić. On nakreślił na osi czasu ramy, kiedy to miało się spełnić. I mówienie przeciwko Niemu i przeciwko temu, co Duch Święty kazał pisać, jest niewiarą i sprowadza na głowy tych ludzi przekleństwo. Nie wolno sprzeciwiać się Chrystusowi i Duchowi Świętemu, bo ci ludzie kopią sobie groby. Oni tak naprawdę to nie wiadomo, o co im chodzi. O to, żeby co? Zabłysnąć czymś? Czymś nowym? Kościół nie głosi nic nowego. To, co o, to, o czym mówimy, to są słowa Chrystusa i to są słowa, które kazał spisać apostołom i mówić apostołom Duch Święty. Dwa tysiące lat temu był czas, kiedy Bóg wypełnił wszystkie obietnice dane Izraelowi Starego Przymierza. I z chwilą zburzenia Jerozolimy Starego Przymierza te wszystkie obietnice się wypełniły. To, co powstało na tym terytorium, gdzie leżała Jerozolima Starego Przymierza, to miasto, które nadal nazywa się Jerozolimą, to nie jest już Jerozolima Starego Przymierza. Ludzie sobie zbudowali, co chcieli. Ludzie zawsze tak robili, robią i będą robić. Z Bożego punktu widzenia Jerozolima Starego Przymierza nie istnieje. Tak samo jak z Bożego punktu widzenia ofiara Chrystusa jest ponadczasowa i ponadgeocentryczna. I nikt tego nie zmieni. Chociażby się dwoili, troili, nie wiadomo jeszcze co robili i co mówili. Nikt tego nie zmieni. Bóg wie, co robi. I skoro z Jego punktu widzenia coś miało takie, a nie inne znaczenie, to my mamy się dopasować do Niego, a nie dopasowywać Boga do naszych e, jakichś tam interpretacji, e, uczuć i oczekiwań. Oczekiwania, uczucia, interpretacje fałszywych proroków, bo oni mówią tak, oni tak bardzo bezpiecznie do tego podchodzą. Nie tak jak na przykład w niektórych kultach to e, miało miejsce już, na przykład u Świadków Jehowy, że wyznaczyli kilka dat. Oczywiście nic się nie stało i nic się nie będzie działo. A nawet jak się coś tam będzie działo z tego, co mówią, to nie, to nie jest to to, o czym mówił Chrystus, ani o czym kazał mówić i pisać Duch Święty.
Co z tego, że ktoś przepowie, że za dziesięć lat będzie jakaś wojna? Może się to stać, może się to stać, ale to nie są rzeczy, o których mówił Chrystus, apostołowie i Duch Święty. To, co, o czym mówił Chrystus, apostołowie i Duch Święty, działo się w konkretnym pokoleniu. W pokoleniu, w którym żył Jezus Chrystus, w pokoleniu, w którym żyli apostołowie. W pokoleniu, w którym Bóg jednoczył Izrael. Prawdziwy Izrael, bo prawdziwym Izraelem byli ci, którzy uwierzyli w Chrystusa. Nie rodowici Żydzi, ale ci, którzy uwierzyli w Chrystusa. To jest prawdziwy Izrael Boży. I ktoś dzisiaj pisze, że nasze zbawienie jest uzależnione od Izraela, a nie od zmartwychwstania Chrystusa. Co apostoł Paweł pisał w liście pierwszym do Koryntian, piętnastym rozdziale, że gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, to nikt nie uzyskałby przebaczenia grzechów. To Chrystus był prawdziwym Izraelem. I każdy, kto jest w Nim, przez wiarę w Jego Ewangelię, o Nim, Ewangelię o Nim, jest to zbawiony. Ale tylko i wyłącznie dlatego, że to, w co wierzymy, było faktycznym stanem. Było faktem. Chrystus naprawdę zmartwychwstał. Umarł za grzechy i Bóg go wzbudził, dlatego że On sam nigdy nie zgrzeszył. On umarł za czyjeś grzechy. On został odizolowany od Boga za czyjeś grzechy. I jeszcze za życia błagał, żeby Bóg uchronił go od śmierci. I rzeczywiście Bóg go wskrzesił. I na tym jest oparte nasze zbawienie. Na zmartwychwstaniu Chrystusa. Nie na tym, że dzisiaj ktoś tam y, mówi to czy tamto. Czy to, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku y, ktoś tam postanowił, że Żydzi powrócą do Palestyny. Nie na tym jest oparte nasze zbawienie. Żydzi powrócili do Palestyny nie dlatego, że jest to dzieło Boże. Bóg nie ma już z tym nic wspólnego. Bóg wyraźnie mówił do Izraela Starego Przymierza, co się będzie działo, kiedy będą nieposłuszni i kiedy będą wracać do swojej ziemi. Było to uzależnione od ich posłuszeństwa. Tylko i wyłącznie. Czy to, co się stało w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, było posłuszeństwem Izraela? Naprawdę? Wy zacznijcie badać Pisma, zacznijcie słuchać Chrystusa, Jego apostołów, Ducha Świętego i wszystko się wam ułoży. Przestańcie słuchać ludzi, którzy sami nie wiedzą, co mówią. Którzy nie umieją rozróżnić, co jest na prawo, co jest na lewo. I tych ludzi jest na pęczki. I o co im tak naprawdę chodzi.
A ci wszyscy, którzy ich słuchają, to za przysłowiową tabliczkę czekolady sprzedają swoje życie wieczne. To jest po prostu nie do pomyślenia, żeby ludzie, którzy naprawdę badają pisma, chodzili za tego typu ludźmi. To jest wręcz wstyd. Wstyd, żeby dzisiaj każdy, kto miał dostęp do pism, nie analizował tych pism. Przecież od tego zależy wasze życie. Bez tego, bez wiary w słowa Chrystusa, o czym mówił i kiedy się to miało spełnić, nie uzyskacie życia. Nie uzyskacie zbawienia, bo zbawienie jest dawane tylko tym, którzy wierzą. Wierzą w kogo? W ludzi, którzy żyją dwa tysiące lat po Chrystusie? Ja też nie mówię nikomu, żeby we mnie wierzył. Albo mi wierzył. Ja nie śmiem nawet takich rzeczy mówić. Ja nikogo, ja nikogo nie zachęcam, żeby za mną chodził, żeby słuchał tego, co ja mówię. Ja zawsze zachęcam do analizowania kontekstowego, analizowania pism. Do niczego więcej. Bo tylko dzięki temu zrozumiecie, co się tak naprawdę stało dwa tysiące lat temu. To nie za naszych czasów się to będzie działo, tylko to się już stało dwa tysiące lat temu. Zbawienie stało się udziałem pierwocin z pierwszego wieku. I każdy, kto temu zaprzecza, jest albo człowiekiem niedouczonym, albo człowiekiem zatwardziałym, a tym samym niewierzącym. I to jest postawa bardzo niebezpieczna, dlatego że życie można stracić, biologiczne życie można stracić w każdej chwili. I co potem? Potem już nie ma nic. Jest koniec. My mamy zawsze dążyć do tego, żeby mówić to, o czym mówią pisma i nigdy poza te pisma nie wybiegać. I dzięki temu coraz więcej ludzi będzie wierzyć prawdzie Ewangelii. I do tego zawsze wszystkich zachęcam.